Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma... Nie, nie, to nie było tak daleko. Zresztą posłuchajcie Państwo sami, jak to się wszystko zaczęło trzydzieści lat temu. To piękna historia polskiego biznesu.
Pomysł firmy powstał w Belgii i stąd y, nazwa Bel-Pol. Mój bratanek uczył się grać na perkusji. Dom, w którym brat mieszkał, sąsiadował y, przez garaż z drugim budynkiem, a studio, w którym młodzież grała, e, znajdowało się w garażu, było wydzielonym pomieszczeniem. Zakłócało to spokój sąsiadów, no więc pomieszczenie zostało wyciszone i użyto do tego między innymi boazerię. No i podczas jednego z pobytów stwierdziliśmy, że ten materiał może mieć też szersze zastosowanie i będzie bardzo, bardzo przydatny na naszym, na naszym rynku. I tak się zrodził pomysł importu boazerii, która potem znalazła się na wielu elewacjach, podbitkach. Tak, tak zaczynaliśmy.
Początkowo żeśmy to organizowali na bazie wynajętych pomieszczeń małych, personelu składającego się z dwóch osób, czyli kierownik i pracownik. A w momencie, kiedy to dalej się bardzo dobrze rozwijało, zaczęliśmy szukać własnych obiektów i w tych właśnie wymienionych miejscach zakupiliśmy obiekty, które przystosowaliśmy do naszej działalności.
Na przestrzeni tych trzydziestu lat salony Bel-Pol nieco się zmieniły. Oj nie, bardzo się zmieniły. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
To, czego dokonaliśmy, dokonaliśmy sami, własnymi pomysłami, własnymi rękoma. Dzisiaj jesteśmy liderem i to jest trudne zadanie, bo y, musimy biec, biegniemy coraz szybciej, żeby nas inni nie dogonili, ale nie wiemy, jak szybko biec, więc biegniemy tak szybko, jak się tylko da <laughs> i dzięki temu wszyscy cieszymy się z sukcesów, które codziennie, każdego dnia napędzają nas do pracy. Firma Bel-Pol jest dzisiaj bez wątpienia liderem sprzedaży drzwi i podłóg, nie tylko laminowanych czy drewnianych, ale też innych pokryć, takich jak podłogi winylowe. Jesteśmy firmą, która wprawdzie podgląda innych, jak inni to robią, Ale jesteśmy tą firmą, która wiele rzeczy wymyśla sama, nie czeka na manuale z skądkolwiek, bo skąd miałby przyjść?
Z czasem stało się to misją naszej firmy, czyli zaspokajanie potrzeby podnoszenia poziomu życia poprzez oferowanie w korzystnych cenach najwyższej jakości nowoczesnych materiałów wykończenia wnętrz, zgodnie z najnowszymi światowymi trendami we wzornictwie.
Czy nasi pracownicy są z nami do końca świata? To by chci-, nie, no chyba nie chcielibyśmy tego końca świata, prawda? Ale rzeczywiście mamy kadrę bardzo wiernych pracowników. Część e, Państwu się zaprezentowała, czy będzie, będzie się prezentowała, ale my sobie to bardzo cenimy i my się też czujemy y, związani y, z tymi osobami. My pamiętamy, y, kiedy się rodziły dzieci y, naszych dyrektorów czy dyrektorek y, regionów. Przechodziliśmy przez, przez różne etapy życia, bo proszę pamiętać, że jeśli ktoś ma dzisiaj czterdzieści kilka lat, a pracuje w firmie dwadzieścia pięć, to, to są ludzie, którzy bardzo młodzi przyszli do nas do firmy. Razem się wszystkiego uczyliśmy i razem rozwijaliśmy się. I, i bardzo, bardzo sobie cenimy taką, takie przywiązanie.
Pani Anna Radziwiłko, dwadzieścia pięć lat już z nami. Artur Jaworski, również dwadzieścia pięć lat. Barbara Słocka, lat dwadzieścia w naszej firmie. Bogdan Szatkowski, od dwudziestu sześciu lat w Belpolu. Bogumiła Zaborska, dwadzieścia dwa lata z nami. Pani Elżbieta Mrożek jest z nami od dwudziestu lat. Podobnie jak pani Iwona Delewska-Cygan. Pani Krystyna Szopa-Janiczek to dwadzieścia dwa lata stażu pracy. Pani Marta Kłuś jest z nami od dwudziestu lat. I prawdziwy rekordzista Mirosław Wyskiel od dwudziestu dziewięciu lat w Belpolu. Pan Robert Kasprzak, dwadzieścia pięć lat w firmie. A od dwudziestu sześciu lat jest z nami pani Marlena Sobolewska.
E, oczywiście każda firma musi opierać się na bazie ludzkiej i e, zaczynaliśmy z załogą kilkunastoosobową, e, czyli praktycznie e, każdy oddział to był kierownik plus jeden pracownik na przykład, ale bardzo szybko to zaczęło się rozwijać. Czyli z kilkunastu, kilkudziesięciu osób dochodzimy do bazy siedmiuset zatrudnionych. No, jest to już bardzo duża organizacja.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku znaleźliśmy się w prestiżowym gronie firm opublikowanych w pierwszym polskim rankingu trzystu najlepszych polskich pracodawców dwa tysiące dwudziestego pierwszego, przygotowany przez magazyn Forbes. Firma Bel-Pol zajęła zaszczytne trzydzieste miejsce wśród firm w swojej branży oraz dwieście sześćdziesiąte trzecie miejsce wśród wszystkich analizowanych firm.
Pracuję w firmie Bel-Pol dwadzieścia trzy lata. Śmiałam się, nawet żartowaliśmy z koleżankami przed chwilą, że dwadzieścia trzy lata i dwadzieścia trzy kilo do przodu, ale rzeczywiście zaczynałam pracę bardzo, bardzo dawno jako młoda osoba. Pamiętam jak dzisiaj, jak zobaczyłam ogłoszenie o pracę, postanowiłam napisać podanie i pisałam to podanie. Pisałam to podanie chyba pięć razy, bo ryczałam przy tym, bo miałam jakąś tam dorywczą pracę. Mama mówi do mnie, gdzie ty tam dziecko pójdziesz, tu masz pracę swoją, to, to pilnuj tego, a nie będziesz próbować. Poszłam, poszłam na rozmowę kwalifikacyjną, złożyłam podanie i jak poszłam na tą rozmowę, to pomyślałam, co ja tutaj robię. Założyłam wtedy najlepsze dżinsy, które miałam, najlepszy sweter, który miałam, a wszyscy w poczekalni, którzy czekali na swoją kolej, dziewczyny były ubrane pięknie w spódniczki, białe bluzki, faceci w garniturach, a ja... Ale wtedy rozmowę ze mną przeprowadziła pani Barbara. Nie pamiętam szczegółów rozmowy, ale postawiła na mnie. I tak zaczęła się moja historia w Belpolu. Nie było łatwo. Sama nauka, uczymy się cały czas, także to, to przychodziło nam, przychodzi mi łatwo i przychodziło mi łatwo. Człowiek to lubi, lubi to, co robi, ale y, po pierwsze pracowałam z samymi facetami, też było fajnie i to mi pasowało. Musiałam udowodnić w pracy jako kobieta niejednokrotnie, że, że potrafię tyle samo co facet, a często nawet lepiej.
Mam wrażenie, że, że, że to było wczoraj, że moja historia zaczęła się wczoraj. Ja cały czas chcę, chcę, chcę tą energię poświęcać ludziom, którymi dzisiaj zarządzam, a zaczynałam tak naprawdę e, tak jak ci ludzie, czyli zaczynałam pracę jako doradca. Dziś, e, dziś pracuję z doradcami, dziś pracuję z kierownikami, z ludźmi, którzy mają również, tak jak ja, niesamowitą pasję, e, niesamowitą energię i, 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 i pracując z tymi ludźmi, budując relacje, rozmawiając z nimi, możemy stworzyć coś naprawdę fantastycznego, bo tacy sami jesteśmy dla klienta. To klient jest dla nas najważniejszy, to klient przychodzi do nas po produkt, ale przede wszystkim przychodzi też, żeby stworzyć z nami relację. Dobrze stworzona relacja, dobrze zbudowana relacja przekłada się potem na, na miłą atmosferę podczas zakupów i na powroty klientów, co dla mnie dzisiaj jest taką, taką wartością dodaną do tego wszystkiego, co robię w firmie. To jest sytuacja, w której klienci po piętnastu latach dzwonią do mnie, wracają do mnie, chcą robić zakupy, bo to jest jakby taki moment, gdzie no, wymieniamy w domu drzwi, podłogi. <laughs> Oczywiście są tacy, którzy robią to częściej, natomiast są klienci, którzy wracają po piętnastu latach i mówią: Pani Marto, my chcemy w Belpolu, my chcemy z Wami, bo tak jak Wy potraficie obsłużyć klienta i tak jak potraficie go zrozumieć i zaopiekować się nim, to nie ma tak nigdzie.
Przez te dwadzieścia lat w Belpolu y, poznałam wiele fantastycznych osób, nawiązało się wiele przyjaźni. Przyszłam tu jako młoda, niedoświadczona kobieta. Ja się zmieniałam i zmieniał się Bel-Pol. Zaczynałam pracując z dwustoma osobami, dzisiaj jest osiemset. Zaczynaliśmy od paru sklepów, a dzisiaj Bel-Pol jest znaną marką w całej Polsce.
Pracę swoją w firmie Bel-Pol zaczynałam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy była to jeszcze niezbyt duża, aczkolwiek mająca perspektywy rozwoju firma. Dział sprzedaży znajdował się w, tej, w, w miejscu, w którym w tej chwili znajduje się dział handlowy. Była nas trójka i obsługiwaliśmy dosyć duży rynek świdnicki i, okoli-, i okolice. Później byłam kierownikiem sklepu na osiedlu w Świdnicy, a od paru, parunastu lat zajmuję się kontrolą. Na przestrzeni lat jakość i marki wzrastały jak gdyby i poczucie klientów też rosło i w tej chwili staram, stawiamy na wysokiej jakości produkty odpowiednich marek, znanych światowych marek, które wpływają na to, że produkty, które oferujemy i usługi, które oferujemy, są na najwyższym poziomie.
Bel-Pol to trzydzieści lat historii. Dla mnie osobiście jest to dwadzieścia pięć lat, dlatego że zaczęłam pracę w październiku dziewięćdziesiątego szóstego roku, a więc obchodzę swój mały jubileusz razem z firmą.
Pracuję w Belpolu dwadzieścia dziewięć lat. Z tego, co mi, mi wiadomo, jestem najstarszym pracownikiem tego, tej firmy. Wprowadziła mnie do magazynu moja siostra. Wydawało mi się, że na chwilę skończyło się na dwudziestu dziewięciu latach i zobaczymy, co będzie dalej. Powiem dla ciekawości, że samochody, które przyjeżdżały dwadzieścia cztery tony, były rozładowywane na początku ręcznie. Frajda niesamowita, siły, sił ubywało, ale taka była atmosfera w firmie łącznie z szefostwem, że pracowało się bez żadnego problemu i nie narzekaliśmy i nie narzekamy do dzisiejszego dnia na nic. Dziękuję szefostwu za to, co do tej pory zrobili dla nas, dla wszystkich pracowników, bo mogę mówić chyba za wszystkich. Dziękuję im za to i prosimy o jeszcze.
Pan Mirek jest z nami od dwudziestu dziewięciu lat. Pamięta pierwsze magazyny i to on chyba wie, jak bardzo się one zmieniły.
Jak się Bel-Pol zmieniał na przestrzeni, na przestrzeni lat, to może ja powiem anegdotę.
W styczniu tego roku byłam na Wybrzeżu w naszym pięknym magazynie. Olbrzymi, fantastycznie wyposażony. No, myślę, że, że marzenie nas wszystkich, żeby wszystkie magazyny tak wyglądały. To już któryś z kolei taki magazyn przeniesiony z dotychczasowego, blaszanego, zimnego, e, ciemnego, z lejącą się wodą po ścianach. E, I w grupie pracowników tego magazynu rozmawiamy o tym, co się w najbliższym czasie wydarzy. Pracuje tam nasz długoletni pracownik, pan Henryk, który pracował też jeszcze, no pracuje u nas ponad dwadzieścia pięć lat i pracował w naszym magazynie w Wejherowie. I pan Henryk przypomniał mi sytuację sprzed dwudziestu kilku lat. A opowiem ją Państwu dlatego, że obydwoje zapamiętaliśmy ją dokładnie tak samo, co jest trudne po takim <laughs> okresie czasu. Te dwadzieścia kilka lat temu jesteśmy w Wejherowie, pan Heniek zdenerwowany interweniuje, ponieważ magazyn jest pełny. Nie jest w stanie tam włożyć ani jednej palety więcej, a chcąc wyciągnąć jakiś towar, to musi wyprowadzić najpierw kilka palet, żeby dotrzeć do tego, co tam jest na końcu. No i mówi, no muszę wiedzieć, kiedy przyjedzie dostawa, no szukam jakichś rozwiązań. I ja kątem oka widzę w tym momencie, że wjeżdża następny samochód z Kronopolu. Eee, pan Heniek też to zauważył. <laughs> Odwrócił się i mówi do mnie, a ten samochód to pani sobie rozpakuje sama. Chwilkę pomyślałam i mówię, dobrze panie Henryku, ja go rozpakuję, ale pensję na dziesiątego przygotuje pan. Pan Henryk się odwrócił napięcie. Ja mówię, a pan dokąd? No ja idę rozładować. Pamiętamy tą sytuację obydwoje i tej zasady się trzymamy przez te wszystkie lata. Każdy musi zrobić dobrze to, co jest jego obowiązkiem, a my staramy się, żeby ta praca mogła być wykonywana w dużo lepszych warunkach.
Za kilka dni będę obchodziła dwudziestolecie rozpoczęcia pracy w Belpolu. dwadzieścia lat niesamowitego doświadczenia i szkoły. Jestem dumna, że pracuję w polskiej firmie z polskim kapitałem.
W firmie, która na moich oczach rosła i rozwijała się, a dzięki temu ja też mogłam się rozwijać i osiągnąć pełen sukces zawodowy. Rozpoczynałam pracę w Belpolu jako specjalista do spraw kadr. Dzisiaj jestem dyrektorem do spraw prawnych oraz członkiem zarządu. Dzisiaj zarządzam ludźmi i działami, w których kiedyś wcześniej pracowałam.
Pracuję w firmie Bel-Pol od dwudziestu jeden lat. Spotykam się z opiniami, że to bardzo długi okres czasu jak na pracę w jednej organizacji i w jednej firmie. Obiektywnie rzecz biorąc, dwadzieścia jeden lat to szmat czasu. Przeliczając to na dni, jest to siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć dni. Tylko i aż siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć dni w jednej firmie. Patrząc wstecz, każdy z tych dni był inny, każdy przynosił zaskoczenia, wyzwania. To powoduje, że codziennie przychodzę do pracy każdego następnego dnia z nadzieją na możliwość realizacji swoich zawodowych marzeń i licząc na następne co najmniej dwadzieścia lat pracy w Belpolu.
Dzisiaj już zapominamy o tym, że, że Polska była trzydzieści lat temu zupełnie, zupełnie inna. Pokonaliśmy kawał, kawał drogi. W tych trzydziestu latach zdarzały się różne trudne momenty dla firmy, ale udało nam się je pokonać i bardzo chętnie wracamy na chwilę wspomnieniami do rzeczy trudnych, dlatego że to umacnia nas w tym, że kolejne przeszkody jesteśmy w stanie spokojnie przejść i, i nie będzie z nimi problemów. I okazuje się, że, że nabieramy sił na to, że, na to, żeby dalej pracować i nie przejmować się tymi bieżącymi problemami.
W dwa tysiące dwudziestym roku nasza firma przekroczyła poziom pięciuset milionów przychodu. Od lat jesteśmy liderem w branży, jeśli chodzi nie tylko o wielkość przychodu, ale także w ocenie naszych klientów.
Najważniejszy, najbardziej przez nas rozwijany to jest detal, ale w ślad za tym to jest hurt i inwestycje. I jest to bardzo ze sobą powiązane i praktycznie w tej chwili detal do hurtu to można powiedzieć pięćdziesiąt procent mamy udziału tych dwóch kierunków.
I jeszcze jeden bardzo ważny kierunek, a w zasadzie zobowiązanie. Naturalnie przypisane dla liderów, a takim bez wątpienia w swojej branży jest Bel-Pol. Tym zobowiązaniem dla nas jest nieustanny rozwój. Dążymy do tego, aby tych kropek na mapie Polski było dużo więcej, na całej mapie. A każda kropka to nasz nowy oddział, czyli nowe miejsce pracy i możliwość nabycia naszych produktów w każdym regionie kraju. To nasz kierunek.